Niech Pan obdarzy Was pokojem. Czwartek, dwudziestego trzeciego czerwca, uroczystość narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Uroczystość, która zazwyczaj jest dwudziestego czwartego czerwca, ale z racji na inną uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa przeniesiona jest na ten dzień dzisiejszy, na ten dzień wcześniejszy. Rzadko się zdarza, żebyśmy obchodzili uroczystość narodzenia kogoś innego niż Pan Jezus. Obchodzimy uroczystość narodzenia Matki Bożej oraz tego, który przygotował drogę na przyjście Mesjasza, tego, który wskazał bezpośrednio Mesjasza, czyli Jana Chrzciciela. Obchodzimy i jego urodziny, i obchodzimy jego dzień narodzin dla nieba, czyli dzień śmierci tutaj na ziemi. Jak w każdą uroczystość otrzymujemy obfitość słowa. Będziemy mieli dwa czytania plus Ewangelię. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza mówi nam o mocy słowa. Najpierw Bóg, który stwarza, Bóg, który zna człowieka i Bóg, który powołuje człowieka, a później, który daje temu człowiekowi moc słowa, do tego, żeby tutaj na ziemi głosił, ale to słowo będzie zupełnie inne niż zwykłe, przeciętne słowo ludzkie. To będzie słowo, które ma moc, słowo, które ma potęgę. I to słowo chcemy dzisiaj odnieść do Jana Chrzciciela. Zobaczyć, że ten, który służył Słowu, ten, który zapowiadał Słowo wcielone, czyli Jezusa Chrystusa, robił to głównie słowami. Sam zresztą określał siebie jako, jako głos. Owszem, głosił, owszem, chrzcił, ale gdybyśmy popatrzyli, czy zrobił jakieś inne cuda, to ich nie było. Nie był to typowy prorok, byśmy powiedzieli, czy nie był to jakiś typowy święty. A mimo to widzimy, jak jest ważny i jak jest szanowany w Kościele, bo jest tym, który bezpośrednio zapowiada Jezusa Chrystusa. I jak mówi dzisiaj prorok Izajasz, ostrym mieczem uczynił me usta. Przygotowanie właśnie do misji, przygotowanie do tego głoszenia. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swojego sługę, abym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. Przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia. Te słowa od razu możemy tutaj odnieść do Psalmu sto trzydziestego dziewiątego, którym również dzisiaj będziemy się modlić. Przenikasz i znasz mnie, Panie, wiesz, kiedy siedzę i wstaję. No właśnie, Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Ten psalm dzisiaj również chcemy odnieść do Jana Chrzciciela, tego, który już od łona matki jest przygotowany do tej misji, do tej misji. Ale dalej, jak mówi nam słowo, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba.
Tu zawsze możemy być zdziwieni, no jak to mało być sługą? Przecież to jest ta misja najbardziej taka podstawowa, być sługą Bożym. Ale tu jest powiedziane zbyt mało. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby zbawienie dotarło aż do krańców świata. Właśnie jeszcze bardziej. Moglibyśmy powiedzieć ta światłość, która oświeca, ale również doskonale wiemy, że ta światłość, czyli to, co się spala. Jeśli weźmiemy jakąś pochodnię, czy weźmiemy jakąś świeczkę, to wszystko jest jakby w tej funkcji też nie tylko służebnej, ale również spalania się. I tak spalił się Jezus, przepraszam, tak spalił się Jan Chrzciciel, żeby przygotować drogę Jezusowi Chrystusowi, żeby nam wskazać prawdziwą światłość świata, jaką jest Jezus Chrystus. W drugim czytaniu widzimy fragment z Dziejów Apostolskich. Paweł w Antiochii Pizydyjskiej głosi w synagodze, ogłasza kerygmat, ogłasza tą dobrą nowinę, pokazuje historię zbawienia i w tej historii zbawienia umieszcza Jana Chrzciciela, pokazując, jak ważny ten Jan Chrzciciel jest. Paweł mówi, przed jego przyjściem, jego, czyli Zbawiciela Jezusa, Jan głosił chrzest nawrócenia całemu ludowi. A pod koniec swej działalności Jan mówił, ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie. To jest też ważne zdanie i ważna funkcja Jana, nie zajmować miejsca Mesjasza, chociaż wielu go za takiego uważało. Mówi, ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie. Wy teraz uważajcie bardziej na to, co mówię, niż zastanawiajcie się, kim jestem. Zobaczcie, kogo będę wskazywał. Popatrzcie na to, kogo będę głosił. Posłuchajcie tych moich słów. To jest ta najważniejsza misja i zadanie Jana Chrzciciela. I ta Ewangelia, doskonale nam znana, fragment Ewangelii Świętego Łukasza, mówiąca o narodzinach Jana Chrzciciela, ten moment, kiedy Zachariasz po dziewięciu miesiącach zaczyna mówić, przez dziewięć miesięcy albo milczał, to spotkanie z aniołem w świątyni. Myślę, że miał czas, żeby podczas tego milczenia przemyśleć pewne sprawy, zobaczyć też, jak działa Bóg, na nowo uwierzyć w to, że Bóg działa i jest obecny w jego życiu, bo chyba przez chwilę miał wątpliwości, może gdzieś tam już zwątpił, że Bóg wejrzy na nich, popatrzy i przyjdzie im z pomocą. I w tej Ewangelii śmiało możemy powiedzieć już, że idzie nowe. Nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. No najlepiej, żeby dziecko nazwać tak jak ojca, czyli Zachariasz, a oni mówią, że Jan będzie miał na imię. Ale nie ma nikogo w twoim rodzie. No, zawsze lubimy, żeby było trochę po staremu, bezpiecznie i stabilnie. Zawsze tak było albo nigdy tak nie było. Ale tutaj przy narodzinach Jana Chrzciciela widzimy, że idzie nowe. I to nowe wskazuje na Jezusa Chrystusa. Ta doskonała już nowość to będzie sam Jezus Chrystus, który przyjdzie na ziemię.
Przy Janie Chrzcicielu pytali, kimże będzie to dziecię? No, przy Jezusie Chrystusie mamy jeszcze większy zachwyt, jeszcze więcej pytań i poszukujemy tych odpowiedzi. Dzisiejsza uroczystość zwraca nam uwagę przede wszystkim na życie ludzkie, na jego tajemnicę, na to powołanie, które Pan Bóg daje nam już od łona matki. Zastanawiamy się czysto, kimże będzie to dziecię. Rodzi się dziecko w rodzinie i się zastanawiamy, pytamy, mamy dla niego jakąś przyszłość, jakąś perspektywę. Dobrze jest pamiętać, że Bóg o każdym z nas tak myśli, dla każdego z nas coś przewidział. Na pewno na samym końcu życie wieczne i szczęście z Nim na zawsze, ale i tutaj na ziemi. Przewidział dla niego miłość, przewidział dla niego powołanie, ale też i pewną misję, żeby tutaj, doświadczając już na ziemi Boga, mógł o tym Bogu wszystkim opowiadać. Tajemnica ludzkiego życia, tajemnica ludzkiego powołania, to jest gdzieś dzisiaj klucz do tej uroczystości i do tych czytań. Niech poprowadzi nas to wszystko również do wdzięczności za nasze życie, za nasze powołanie, że Bóg nieustannie od samego początku jest obecny w naszym życiu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.